No hej, witam Was. Łysy z tej strony, emigrant ze Szkocji, ale teraz Łysy jest w podróży na Cyprze i zapraszam Was w taką wirtualną podróż po Cyprze. Dzisiaj taki lajtowy filmik. Pokażę Wam takie kilka atrakcji turystycznych w okolicach Ayia Napy, no w tym dystrykcie ogólnie Ayia Napa, Protaras, to jest południowo-wschodnia część Cypru. Idziemy teraz zobaczyć Park Rzeźb. Później zobaczymy Most Zakochanych, później Cavo Greco, później zobaczymy plażę w Protaras, później pojedziemy do Nikozji, zobaczymy tam Stare Miasto i ogólnie zobaczymy, jak Nikozja wygląda. Przejdziemy też może na turecką stronę, bo tam jest granica. A teraz ja chowam swoją facjatę i pokażę Wam, jak to tutaj wygląda, ten park rzeźb. W moim uznaniu bardzo fajny. Zobaczcie, tutaj jest ten park rzeźb. On jest w okolicach Ayia Napy. Ja Wam generalnie w opisie będę wstawiać namiary miejsc, które odwiedzam, tak żebyście mogli łatwo trafić, jak będziecie na Cyprze. Wejście jest za darmo, ale generalnie tu dużo miejsc jest otwartych i wejściówki są za darmo, a jak są jakieś opłaty, to są niewysokie opłaty. Parkingów jest dużo darmowych na Cyprze, a jak są opłaty, to na przykład 3 euro za cały dzień, więc też jest bardzo, bardzo naprawdę przyzwoicie w porównaniu do innych krajów europejskich. Zobaczcie, tu się różni artyści wyrażali. No fajne, fajne. Ja lubię generalnie sztukę. Nie jestem jakimś miłośnikiem, Łysy nie jest znawcą, ale Łysy docenia dzieło ludzkich rąk. Zobaczcie, jak ogólnie ładne miejsce, tam jakieś palmy są. Tutaj wszędzie są resorty. Tutaj jest mój syn i coś tam na TikToka chyba robi.
Nie.
Nie? Jakaś para zakochanych. Jakieś takie troszkę erotyczne tematy. Tutaj pani gra na harfie. Ale może trochę pooglądajmy sobie teraz. Ja się przez chwilę nie będę odzywać. Włączę wam jakąś muzyczkę i pooglądamy sobie troszkę.
Park rzeźb tutaj nie jest jakiś duży. Ja tam już widzę koniec, a idziemy dopiero 5 minut, może 6 minut. I tam do końca jest kolejne 5 minut, także widzę, że tutaj jest 15-20 minut, można to przejść, zobaczyć. No jak kogoś to interesuje, jak ktoś przyjeżdża na Cypr, chce coś zobaczyć, to jest to na pewno jedna z rzeczy, którą warto zobaczyć. Łysy poleca. O, może zrobię jakąś serię taką Łysy poleca. O, to jest jedna z najciekawszych rzeźb. Mi osobiście bardzo się podobają te syreny. Pani syrena, pan syrena. Wykonane tam między 30 października a 15 grudnia 2019. No fajne. Mermaids in Love. Zakochane syreny. No to jest naprawdę fajne. Idziemy dalej. Tutaj leżąca naga kobieta. Mam nadzieję, że YouTube tego nie zdejmie. To jest tylko sztuka, drogi YouTubie, rzeźba. No ale fajnie. Jedyne co mi się nie podoba. Generalnie jak ja przyjeżdżam w takie miejsca, które mają jakieś znaczenie archeologiczne, historyczne, a Cypr na pewno takim jest, bo są tutaj ślady osadnictwa sprzed 10 tysięcy lat, to w takich miejscach wolę zobaczyć te zabytki stare, jakieś ruiny. Natomiast to miejsce no, nie jest jakimś takim must see na Cyprze. Jeśli po prostu lubisz sztukę i chcesz właśnie coś takiego zobaczyć, to warto. Ale jeśli przyjeżdżasz w innych celach niż po prostu zwiedzanie, to możesz sobie to odpuścić. Posłuchajcie, co Łysy wam ma do powiedzenia. Łysy teraz was zabiera w inne miejsce. Tak jak mówiłem, parę miejsc dzisiaj pozwiedzamy w tej części wschodnio-południowej, czy tam południowo-wschodniej Cypru, okolica Ayia Napa, Protaras, Nikozja. Także i dzisiaj też taka będzie ciekawostka smaczna. Popróbujemy takich różnych cypryjskich jedzenia. Podzielimy się z wami, jak to smakuje. No oczywiście nie przekażemy smaku przez ekran, no ale chociaż powiemy, czy to jest dobre, czy niedobre, naszym skromnym zdaniem. Także zapraszam Was na dalszą część filmu. Idziemy teraz do naszego samochodu, wypożyczonego oczywiście tutaj. I tak na marginesie chciałem od razu zareklamować, że następny odcinek albo jeszcze następny, czyli kolejny, będzie o takich właśnie praktycznych poradach wypożyczenia auta na Cyprze, <laughs> wypożyczenia, wynajęcia mieszkania, czy tam jakiegoś pokoju hotelowego. Takie praktyczne informacje, kosztach pobytu tutaj, kosztach dolotu, cenach w sklepie. Będzie parę takich odcinków, raczej więcej niż jeden, także już z góry.
Moi kochani, i kolejny spot warty zobaczenia. No to ten most zakochanych, Bridge of Lovers. Idziemy właśnie zobaczyć i tak generalnie rzecz biorąc, parking jest zaraz, no tam widzicie morze, parking jest zaraz tutaj taki na dziko. Kamienie ostre, także uważać, jak będziecie tutaj wjeżdżać autem. No i parę kroków i tam dochodzimy, mam nadzieję. Zobaczcie, fajnie by było takie buggy wypożyczyć i śmigać tym. Kurczę, fajna sprawa. Tutaj w ogóle uważajcie, no bo wszędzie są skały, nie tylko tutaj, ale skały wystają też z wody. Dużo tu na Cyprze takich właśnie ostrzeżeń jest. Także zakazują tu pływać, każą uważać przy stawaniu na klifach. No lepiej uważać, no. A zobaczcie, jaki tam jest widok fajny. Widok na tamtejszą plażę. Woda oczywiście niebieska, jak wszędzie tu na Cyprze. O, zobaczcie, właśnie to jest ten most <laughs> zakochanych. Nie wiem, dlaczego tak się nazywa. Czy ktoś tam kiedyś wziął ślub, czy coś, nie mam pojęcia. Ludzie tam wchodzą, stają na tym. No, trzeba też iść, stanąć sobie. Ale fajnie to wygląda na tle tej takiej naprawdę niebieskiej wody. W ogóle pogoda jest genialna dzisiaj. 28 stopni, a jest godzina 10 i jest 6 listopad. No po prostu wow, mega. Dobra, idziemy tam. Myślę, że nie jest tak niebezpiecznie, bo wbrew pozorom ta wyrwa skalna, czy cokolwiek to jest, jest dość szerokie, widzę. Wchodzą tam dzieci, wchodzą tam ludzie. Wiadomo, no, trzeba uważać. Uważajcie, bo generalnie to podłoże, o tutaj jest cały czas takie różne skały, wystające kamienie. Ja jestem w klapkach, <laughs> także nie najlepszy pomysł. No ale, znaczy pomysł dobry, bo jest przy takiej temperaturze jest wygodniej, ale znowu chodzenie po takim czymś. O, zobaczcie, tutaj w ogóle ciężko jest zejść. Aha, tędy się nie da, trzeba tak obejść dookoła. Tam jak ta pani idzie, jak te panie idą i żona łysego, czyli najładniejsza kobieta świata, i syn łysego, najprzystojniejszy nastolatek świata. No niestety łysy o sobie tego nie powie. Patrzcie się, jaka woda w ogóle, no po prostu miażdży. Miażdży kolor wody. Ja osobiście nie byłem jeszcze nigdy na Karaibach. Nie byłem też nigdy w krajach typu Tajlandia, Wietnam czy tam Kambodża, ale myślę, z tego co widzę, oglądając blogi podróżnicze, że ta woda ma taki kolor jak właśnie w takich tropikalnych krajach. Kurczę, jest mega, po prostu jest mega. Mogę się wpatrywać naprawdę godzinami dosłownie w taką wodę.
Patrzcie, jakim jachcikiem sobie podpłynęli tutaj. Generalnie można tutaj, jak wszędzie w takich nadmorskich kurortach, wynająć łódkę i pośmigać sobie. Fajnie, kurczę, nie wiem, czy nie weźmiemy jakiejś łodzi. No i jesteśmy na miejscu. No, zobaczcie, tu jest szeroko, tu jest jakieś 3-4 metry. Nie jest źle, polecam tutaj wejść. No trzeba uważać, ale jest bezpiecznie ogólnie. Zobaczcie chwilę na okolice, jak tu jest przepięknie. Mam nadzieję, że podobały się ujęcia z drona. Teraz zabieram Was w następne miejsce. To będzie Cavo Greco. Też ciekawe miejsce, warte zobaczenia. Oczywiście z cyklu tego zwiedzania natury. Jak mówiłem, w drugiej części filmu będziemy smakować cypryjskiej kuchni. Zaczynamy od loda. Zobaczcie, ja kupiłem sobie wiśniowego loda i ma kawałki owoców i powiem Wam, że jest przepyszny. Ostatnio tak dobre lody jadłem w Neapolu i w Rzymie. Także polecam. Tu jesteśmy Cavo Greco, Capo Greco, Cape Greco. No zależy, w jakim języku to wymawiacie. Taka skała wynurzająca się z wody. Tutaj się zatrzymaliśmy, niedaleko właśnie tego jest taki food truck. Możecie zjeść loda, możecie wypić tam drinka. Blue Lagoon, tak na marginesie się nazywa. No i moi drodzy, Łysy z rodziną dotarł w kolejne miejsce. Właśnie to Cavo Greco, Cape Greco, tak jak wam mówiłem. No nie ma tutaj jakiejś takiej, wiesz, rewelacji, nie ma tutaj czegoś takiego jak wow i nie wiadomo co. Jest to po prostu wybrzeże. Ciekawe wybrzeże, no bo piękna woda, takie skarpy wchodzące w tą wodę. Kurde, Łysy zaczyna być poetą. I co? Jest to najbardziej wysunięte na wschód miejsce Unii Europejskiej. To może taka ciekawostka. Także można powiedzieć, jak się tu przyjedzie, że zaliczyło się takie najbardziej wysunięte miejsce Unii Europejskiej na wschód. W stronę tam już Bliskiego Wschodu, tak?
No woda jest mega, woda jest mega, woda jest piękna. Jest to generalnie tak, jak mi się udało wyczytać, tutaj jest świetne miejsce do nurkowania i snorkelingu. Jak to, nie wiem, jak to się mówi. Snorkeling? Powiem szczerze, że nie wiem, możecie się śmiać, ale nie wiem. No i no sami zobaczcie, woda jest przejrzysta, więc nurkowanie tutaj to jest pewnie czysta przyjemność. Można pewnie zobaczyć życie morskie. No, dobra, nie będę się tutaj, że tak powiem, rozwodził długo nad tym. Miejsce jest piękne, przyjedziecie, zobaczycie sami. My jedziemy teraz jeszcze na plażę do Protaras, koło Ayia Napy. To jest też bardzo znane miejsce, bardzo znany kurort. A później lecimy do Nikozji, pokażemy Wam Nikozję i pokażemy Wam, moi drodzy, pokażemy Wam, co Wam pokażemy? Zrobimy taki trip kulinarny, tak? Zrobimy taki trip kulinarny, pochodzimy, popróbujemy. Ale to już w następnym odcinku, no bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał ze 20 minut, to bez sensu. Także w tym miejscu się z Wami żegnam. Zapraszam na następny odcinek, który wskoczy oczywiście w następny dzień, tak? Następny dzień od tego dnia, kiedy oglądacie ten odcinek. Chyba że nadrabiacie, no to już jest na pewno. No, trzymaj ta się, hej. Łysy pozdrawia. Sorry, moi drodzy, Łysy się pożegnał, ale jeszcze zostańcie ze 2 minuty. Jeszcze Wam pokażę tą plażę Protaras, bo warto to zobaczyć podobno. Także jeszcze 2 minutki dajcie Łysemu. Idziemy zobaczyć nasz ostatni spot dzisiaj. Znaczy dla Was ostatni w tym filmie. My jeszcze będziemy widzieć coś innego, ale to pokażę Wam w następnym filmie. Fig Tree Bay, tu jest plaża Fig Tree, Fig Tree Beach. No jak sama nazwa wskazuje, powinny być tam figowce i pewnie palmy też. Jeszcze parę minut, no tak jak mówiłem, ze 2 minutki zostańcie, zobaczycie tą plażę i możecie, że tak powiem, wracać do swoich zajęć. Łysy powiedział suchara, nie? A tak w ogóle na marginesie to prawie wszędzie tu są darmowe parkingi. Parkujecie tutaj gdzie chcecie, ile chcecie. Dopiero jeden raz zapłaciliśmy 3 euro za parking, ale to 3 euro to też prawie jak za darmo. Także fajnie, naprawdę fajnie. Nie ma problemu z parkingami, bo to jest to, co najbardziej wkurza, jak wypożyczasz samochód. Brak parkingów. Zobaczcie, wejście na tą plażę, dużo zieleni, palmy. No fajnie. Plaża ma niebieską flagę, więc no widać dlaczego woda czyściutka, niebieska. No fajnie, fajnie, nie powiem. Ładnie to wygląda, nie jest jakaś wielka. Taka typowa, żeby przyjść, położyć się, wypocząć chwilę. Ja osobiście nie przepadam za plażowaniem, ale zawsze na tą chwilkę można wpaść i zobaczyć. No każdemu się należy, nie? Łysy się nie może włóczyć cały czas, musi też chwilę odpocząć.
No i tu, moi drodzy, Łysy się żegna już na pewno na tej plaży Fig Beach. Łysy zaraz idzie do wody, wykąpać się, pomoczyć się trochę, ale nie będę się pokazywał, bo nie ma co pokazać. Ciała kulturysty nie ma. No a jeśli chodzi o wynajem tutaj leżaków, no to za jeden leżak 2,50 euro, za parasol 2,50. Nieograniczony czas, także moim zdaniem tanio. No. W porównaniu do tego, jak w innych krajach bywa. Byliśmy na przykład we Włoszech, to za leżak chcieli 8 euro, za parasol chcieli 10 euro. Więc myślę, że są przyzwoite ceny. Dobra, trzymajcie się. W następnym odcinku, tak jak mówiłem, będzie Nikozja i taki gastrotrip. Popróbujemy greckiego, cypryjskiego jedzenia i podzielimy się z wami tym. Cześć.